Cześć dziewczyny, zapraszam Was dzisiaj na tutorial makijażowy. Jest to makijaż, który miałam na sobie w filmiku z haulem zakupowym. E, bardzo chciałyście go zobaczyć i przypomniało mi się mniej więcej, jakich kosmetyków użyłam, w jakich <laughs> proporcjach. E, I oczywiście zrobiłam ten makijaż na Waszą prośbę, e, ponieważ bardzo, bardzo mi się podoba. E, uważam, że jest przepiękny, jest wakacyjny, bardzo orzeźwiający, bardzo e, tak rozpromieniający cerę. E, więc no, mam nadzieję, że Wam się spodoba ten makijaż również, nie tylko tamten z filmiku. Więc tak wygląda cała twarz. Jeszcze może zrobię tutaj przybliżenie. A więc buzia wygląda tak. Jest, tak jak widzicie, pięknie wykonturowana i mam na sobie przepiękny róż z Inglota. Jest to numer czterdzieści dziewięć. Jest to taki piękny kolor brzoskwiniowo-marchewkowy. Naprawdę piękny, idealny właśnie na tą porę wakacyjną. Niestety tego różu nie da się kupić w, we wkładzie, tylko po prostu w tym opakowaniu i to jest edycja jakaś limitowana, więc jeżeli Wam się podoba, to naprawdę pędźcie do Inglota, bo może już go nie być niedługo. Jest przepięknie napigmentowany i jest taki satynowy, nie ma w sobie żadnego brokatu, żadnej perły, no piękny jest po prostu, bardzo mi się podoba. I to, tak jak mówię, jest czterdzieści dziewięć numer. No i tak jak widzicie, twarz wygląda tak. Jeszcze Wam zrobię przybliżenie na oczy. A tak wygląda makijaż oczu. A więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten makijaż wykonać, to oczywiście zapraszam Was do oglądania filmiku. Na powiekach mam nałożony na razie korektor z MACa. Jest to Studio Fix w kolorze N C dwadzieścia. To jest taki żółty kolor właśnie korektora. Oraz mój ukochany Paint Pot również z MACa w kolorze Indian Wood. I on ma taki piękny kolor pięknego złota. To jest mój ulubiony, ukochany Paint Pot w ogóle ze wszystkich Paint Potów cieni w kremie na całym świecie chyba. I tak jak widzicie, właśnie mam go na powiekach. I teraz zaczynamy makijaż od cieniowania powieki. Będę używała cienia z MACa w kolorze Patina. Jest to taki brązowo, średni brąz z takim połyskiem jakby złoto-różowym. I nakładam go takim pędzelkiem z MACa dwieście siedemnaście. I będę go nakładała w załamanie powieki. Od wewnętrznego kącika do zewnętrznego.
Przy pomocy pędzelka do rozcierania cieni z MACa dwieście dwadzieścia cztery będę właśnie rozcierała górną granicę tego cienia. Załamanie na razie zostawiamy w spokoju i teraz będę nakładała cień z MACa w kolorze bambu. Jest to taki kolor brązowo-beżowo-brzoskwiniowy, matowy. I będę go nakładała na powiekę ruchomą aż do załamania. Zwykłym pędzelkiem takim języczkowym. To jest akurat MAC dwieście trzydzieści sześć, nie, dwieście trzydzieści dziewięć. I właśnie nakładam go na powiekę ruchomą. Ponownie rozcieram. Teraz wewnętrzny kącik oka rozświetlam cieniem z Inglota. Jest to seria Pearl trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Jest to bardzo ładny, taki złoty, mocno świecący cień. Następnie zewnętrzny kącik oka będę przyciemniała takim cieniem z paletki Urban Decay Book of Shadow cztery. Jest to ta paletka. A cień, który będę używać, jest to cień Last albo Lost. Jest to ten cień. Jest to kolor brązowy, dosyć perłowy. I nakładam go tak jak poprzedni cień w załamaniu powieki pędzelkiem z MACa dwieście siedemnaście. Ponownie sięgam po pędzelek do rozcierania cieni i rozcieram właśnie ten cień. I teraz takim zwykłym matowym, beżowym cieniem, akurat to jest MAC Blank Type, będę go nakładała na pędzelek taki do rozcierania cieni i będę wycierać górną powiekę tutaj nad załamaniem powieki, tutaj po prostu gdzie nie ma cieni.
Linię wodną podkreślam kredką z MACa w kolorze N C piętnaście N W dwadzieścia. Jest to taka beżowa kredka naturalna. A na dolną powiekę nakładam najpierw kredkę również z MACa. Jest to Smooth Blue. Jest to taka kredka wykręcana. Mhm. Rozcieram ją delikatnie takim pędzelkiem kulkowym. A na tą kredkę nakładam przepiękny, taki niebieski morski cień z paletki Urban Decay Book of Shadow chyba dwójka. I ten cień to jest Radium. To jest ten cień, przepiękny niebieski kolor, naprawdę. I nakładam go takim pędzelkiem kulkowym na dolną powiekę. A w tym miejscu, gdzie nie aplikowałam tego cienia, czyli tak w kąciku wewnętrznym, nakładam cień z MACa w kolorze nylon i łączę razem z tym niebieskim cieniem. Ten sam cień nakładam takim pędzelkiem kulkowym pod łuk brwiowy. To jest ten cień z MACa Nylon. Kolejną sprawą jest kreska na górnej powiece. Ja ją wykonuję takim linerem z Catrice. Bardzo czarny. I to jest żelowy eyeliner. Jak widzicie, jest bardzo mocno użytkowany przeze mnie. Bardzo dobry naprawdę. I nakładam go takim pędzelkiem z Bobbi Brown. To jest pędzelek do linera właśnie. I będę robiła właśnie kreskę na górnej powiece.
I teraz taki pędzelek języczkowy moczę zwykłą wodą. Jest to akurat buteleczka po Charge Water z Maka, ale ja mam wlaną po prostu zwykłą wodę do niej. Moczę ten pędzelek. Ten pędzelek akurat to jest pędzelek z Maka dwieście czterdzieści dwa i na niego nakładam brokat. Jest to brokat również z Maka, jak widzicie w takim przepięknym złoto-brązowym kolorze. Ten kolor to się nazywa Reflect Bronze. I ten brokat właśnie nakładam na pędzelek i delikatnie będę go przykładała na sam środek powieki ruchomej. I teraz tuszuję rzęsy tuszem z L'Oreala. Jest to taki podwójny tusz, to jest Double Extension, ale ja używam tylko tego czarnego, nie używam tej odżywki. Będę nakładała właśnie jedną warstwę tego tuszu z L'Oreala oraz jedną warstwę tuszu z Bell Maxi Lash. A więc makijaż mamy skończony. Jeszcze Wam powiem, co użyłam do wykonania reszty makijażu. E, nałożyłam podkład z Estée Lauder Double Wear w kolorze jeden W dwa. E, korektor z Sephory. Jest to korektor, oczywiście skówki nie mam, ponieważ gdzieś mi się zgubiła. E, jest to Smooth and Brightening Concealer w kolorze zero dwa Clear Light. E, do wykonania, do konturowania twarzy użyłam bronzera z Inglota. Jest to taki bronzer paseczkowy. Jako różu róż również z Inglota. Przepiękny róż w kolorze czterdzieści dziewięć. Jest to jakaś limitowana edycja i on wygląda tak. A ten bronzer to był numer siedemdziesiąt osiem. A do wykonania makijażu ust użyłam konturówki z Make Up Forever Aqualip w kolorze osiemnaście C. Przepiękny koralowy kolor. Narysowałam, zrobiłam kontury ust i troszeczkę wypełniłam właśnie tą konturówką. To jest taka baza dla mnie. A na wierzch nałożyłam pomadkę z Sephory. Jest to pomadka R dwadzieścia Sephora Rouge.
Wygląda ona tak, piękna, brzoskwiniowa. A więc mam nadzieję, że ten makijaż się Wam podobał. Mam nadzieję, że wykonacie go u siebie w domu. Piszcie mi w komentarzach, co myślicie o tym makijażu, czy Wam się właśnie podobał, czy nie. I jeszcze Wam pokażę może z bliska, jak on wygląda. Jak widzicie, on jest bardzo letni, bardzo wakacyjny, bardzo kolorowy. Moim zdaniem przepięknie ożywia właśnie cerę. Jest idealny właśnie na wakacje. E, jeszcze pokażę Wam bardziej z bliska. Napiszcie mi w komentarzach oczywiście, czy Wam się podoba, czy nie. I zapraszam oczywiście do następnych moich filmików. Pozdrawiam Was, pa pa!